Witamy wszystkich serdecznie.
W kolejnym odcinku.
Dokładnie z Huaraz, jak widzicie, zimnego. Justynce jest już zimno, jest piąta rano. Zapraszamy Was w trekking po pięknych górach.
Dokładnie tak.
Justynka sprawdza, w jaki trekking, bo nie pamiętamy nazwy w ogóle. Gdzie idziemy, kochanie? No?
Parun Lake.
Parun Lake?
Parun Lake.
Parun Lake. Podobno piękne miejsce i nie będzie...
I nie trzeba dużo chodzić pod górę.
<laughs> Za tę wycieczkę, którą dzisiaj zobaczycie, płacimy sześćdziesiąt złotych od osoby, tylko jeszcze za wejście trzeba zapłacić i dodatkowo za wyżywienie. Ale trzy godziny chyba w jedną stronę, z czego dostaliśmy cynk, że warto dwie godziny pierwsze przespać, bo ostatniej się nie da, bo jest tak.
Mhm.
Więc nie wiem, że w ogóle będziemy spać i tak spaliśmy ze trzy godziny. No nie?
No masakra.
No.
A jeszcze w ogóle cały czas się aklimatyzujemy, bo jesteśmy drugi dzień pełny taki tutaj.
A tu jest trzy tysiące metrów nad poziomem morza. Co prawda ja się nie czuję źle, tylko wczoraj był u mnie doktor. Mam albo obite, albo lekko pęknięte żebro, ale nie chciał mi zrobić rentgenu, powiedział, że nie potrzeba. Dał mi przeciwbólowe. Za trzy dni mam się odezwać, jak będzie dalej bolało. Choć doktor myślał, że to jest dwa dni od uderzenia. Akurat niestety to by minął tydzień, tylko Justynka w zgłoszeniu tak napisała, już nie chciałem wybijać z błędu. A Justynka miała taką chorobę wysokościową?
Wczoraj jak się obudziłam, to bardzo bolała głowa i cały dzień takie zawroty, takie, takie.
Lenistwo. <laughs> Troszeczkę.
Sieknął cię ktoś kiedyś z dynki? Au, ała, no myślałam, że pójdziesz dalej.
<laughs> Co? Ja nie mam siły biegać tym płucem. Jesteśmy już w autobusie. O, taki autobus, o, busik, busik. I ciaśniutko. Justynka już się inhaluje, żeby nie mieć problemu. Na cztery tysiące dwieście. Busik jest pełny, więc czekamy i teraz trzy godziny. Ale powiem wam, że ciasno to tak, że normalnie, no masakra, mam kolano tutaj i już wbijam komuś w plecy, więc ciaśniutko. No dobra, może się uda. Wszyscy w kurtkach, a ja w bluzie. I trzeba się wpisać na listę właśnie, Justynka nas wpisuje na listę.
Ty to jak zwykle się ubierzesz odpowiednio.
I uwaga, postój! Normalnie prawie przystałem trochę. I, i mamy...
Ja nawet przysnęłam.
Tak, przyznałaś?
Mhm.
Czas na śniadanko, ale zobaczcie, jaki mamy wia... wiachę, chciałem powiedzieć. View. Jaki piękny widoczek. Ładny widoczek. Chociaż to jeszcze nie są te zaśnieżone szczyty, które będziemy widzieć.
No, a tamte są fajne. Te to takie tam pagórki.
Ojej, piękne. Normalnie tam to jak Nepal, kurczę, jak normalnie jakieś Monte Everesty. Widzimy je co jakiś czas, ale nie są z tej strony, żeby wam to nagrać, więc niestety wam to nie mam jak pokazać. Ale <laughs> śniadanie jakie zdrowe. Balans musi być. Jogurt zero waniliowy i ciasto, i banan. Tak sobie wymyśliliśmy. Co prawda jesteśmy w jakiejś restauracji, tam można pójść sobie zjeść, ale widzę, że i ludzie tu też sobie jedzą sami. Co będziemy przecież, kurczę, wydawać pieniądze w jakichś restauracjach, jak można jogurt z ciastem machnąć.
Mm. No ba, jeszcze z takim widokiem.
Mmm, jogurt dobry.
No, jogurt dobry.
Mhm. O ja, pojedli. Rozkoszują się widokami teraz, a ja wam muszę pokazać coś z drugiej strony teraz. Ła, słońce daje, ale się cieszę, że słońce jest. Fajnie. Patrzcie na to. Widzicie tam jakiś szczyt piękny, ośnieżony. A tutaj jeszcze obok trochę, tylko że może słońce zasłonię, tu gdzie chmura. Mamy też dwa szczyty w śniegu, tylko że one są akurat troszeczkę za chmurą. Jak taka pogoda jest, to aż się żyć chce. Takim busikiem jedziemy, zaraz wsiadamy i jedziemy dalej. Mamy chwilowy postój, żebyśmy mogli sobie to obejrzeć. Nas zatrzymali się, pokazali nam wodospad, nam pokazali. Zobaczcie, jaki ładny. A tak naprawdę ten cały postój to mi się najbardziej podoba. Tam na końcu, nie wiem czy widzicie, jest trójkątna góra. Proszę bardzo, trochę wam zbliżę. Nazywa się Garcilaso i ma pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt metrów.
Dawaj, wchodzimy tam na szczyt.
Tak? Aha, już widzę z tobą wejście na szczyt, tak. <laughs> A zobaczcie, jakie w ogóle pionowe ściany. Tutaj cały czas tak jechaliśmy zygzakiem, pionowymi ścianami, żeby to przejechać. Jedziemy dalej. Nie ma co, nie? Jeszcze dwadzieścia pięć minut trzęsienia. Po prostu tak długa droga, tak.
Długa droga, ta trasa jest męcząca, tym bardziej, że ten autobus taki niewygodny, bym powiedziała.
I mocno trzącha, no. A tu jeszcze mamy taką rzeczkę malutką. Strumyk. Płynie zwolna.
Rozsiewa zioła maj, stokrotka wrosła polna.
Szerz chyba ta stokrotka rosła.
Kamil?
Ale to nie tobie, to stokrotce. <laughs> Justynka zaczyna zażywanie.
Wygląda jak liście laurowe.
No trochę tak. Mieliśmy takie do herbaty kupione liście koki. A ona jeszcze to się żuje.
I co mam z tym zrobić teraz?
Tylko wsadzasz w policzek i to jest suche jak wziór, bo to jest do herbaty.
Nie, podobno w policzek się wkłada.
I teraz ciekaw jestem, gdzie ty to wyplujesz. No.
Nie, bo to trzeba trzymać w policzku, aż zdrętwieje ci i dopiero wtedy wypluwasz.
Trzymać i... Nie, tam niepotrzebne takie wynalazki.
Mnie to już głowa boli.
O, o, głowa ją boli od tego, że musi chodzić.
Weź, weź, cię kopnę.
Dojechaliśmy, zobaczcie, tu mamy postój, widać, że wszyscy mają tu postój. Wiem chyba dlaczego. Proszę bardzo. Oczywiście ja powiem osuwisko. Normalnie tu była wcześniej droga, ale się zawaliła i teraz trzeba tędy przejść. Po prostu.
To idziemy.
Więc idziemy. Widać, że naprawdę niezłe osuwisko tu było. Uwaga, idę po tych kamieniach. Kurde, w tych adidaskach to tak powiem wam, że średnio fajnie.
Gracias.
Ło. Okej. Hardkorowo, powiem szczerze. Uh, wow, ale bym się tu zsunął. O kurcze. Dobra. Powiem szczerze, że hardkorowo, nie?
No.
Taki przejść, weź się zsuń. No ale jak widać, drogę nieźle podmyło. Idziemy dalej. Jak Justynka, liście koki żeś pożuła i co?
Żuję cały czas, ale jest mi tak, no, duszno. Trochę mi się kręci w głowie, ale nie jest tragicznie.
Dobrze będzie. Zobaczcie, tam jakiś wodospadzik, a wyżej? Pięknie, naprawdę. Tam mamy już białe szczyty. Tam też mamy białe szczyty. Idziemy, kochanie. Idziemy, bo mamy tylko dwie i pół godziny. Doszliśmy do miejsca, czy teraz mamy wybór. Tam się idzie już nad jezioro i można sobie siedzieć, a tu jeszcze można wejść sobie na mirador. No to wchodzimy teraz na mirador. Justynka trochę ma płytki oddech, ale da sobie radę na pewno. Jest jeszcze kilometr tutaj po prostu pod górę. Jest dobrze wydeptana ścieżka, a potem się schodzi nad jeziorko. I uwaga, tak jak ci ludzie tą ścieżką z zygzaczkiem. Jeszcze to prawda nie koniec, ale już jesteśmy blisko. Zanim wam pokażę widoczki, to tu na dole macie ustawienia na YouTubie. Klikacie w zębate kółko, jakość i klikacie sobie cztery K. I bo my dla was dla takiego nagrywamy. I wtedy możecie zobaczyć piękne widoki. I jak już sobie to kliknęliście, dokładnie, pięknej jakości, proszę bardzo.
Pięknej jakości.
Trochę wam zoomuję, to straci jakość, ale zobaczcie, jakie piękne góry, pasmo górskie.
One wszystkie tutaj mają wtedy koło, około sześciu tysięcy. Ten jest troszeczkę wyższy, jak widzicie, bo tam wystaje zza chmury końcówka. Jak wejdziemy na szczyt, to wam pokażę jeszcze ze szczytu, jak wygląda jeziorko z góry. Też jest bardzo fajne, jak dojdziemy już...
Już kawałek widzieliśmy, piękny kolor.
Tak, jak wejdziemy już na Mirador,
Normalnie jakby ktoś ten, jakiś filtr nałożył.
<laughs> no, ja wam potem powiem, dlaczego są takie kolory tego jeziora, dlaczego też coś więcej o tym pasmie górskim, tylko już dojdziemy do końca, na sam szczyt tej góry i wam wszystko powiem. Bo taka, no,
Droga nie jest zbyt prosta, bo no teraz akurat jest trochę łatwiej, ale czasami są takie kamienie i szczeliny, że naprawdę, o, albo ruchomy kamień.
aha,
Staniesz i noga się prze... <gasps> O, właśnie.
wjechała z kamienia, poślizgi.
Więc trzeba uważać.
E, taką granią idziemy cały czas, jak widzicie, po kamieniach. Dokładnie. E, to nasz taki trekking aklimatyzacyjny. Ja też czuję głowę trochę.
No mi pęka strasznie,
No. E, ale też wam chcę pokazać, póki się wyłoniła góra. Zobaczcie tę górę. Tu wam dam nazwę tej góry dokładnie. Dużo osób wierzy, że to jest ta sama góra, co z Paramount Pictures. Niestety prawdziwa góra Paramount jest w Utah, ale ludzie się sprzeczają, że to też jest ta góra z gwiazdkami.
ale ładnie.
Pokażę wam widoki z drugiej strony. To oczywiście na zoomie trochę.
Dobra, dotarliśmy na punkt.
Tak. Pięknie. Ta pogoda nam sprzyja, naprawdę. Na przykład nawet tam.
Ja to powiem szczerze, że nawet nie wierzę, że nawet mówiłam Kamilowi, że mam wrażenie, że dojdziemy na miejsce i będzie padało.
No.
Ale jest!
Jest super.
Udało się.
Zobaczcie nawet tam, jak chmury dają cień na góry. Jak to pięknie wygląda. A teraz z drugiej strony zobaczcie, jak wyglądają też góry ośnieżone, te szczyty.
No, sztosik.
I teraz wam pokażę najlepsze. Jesteśmy już na Laguna, Pe-, Laguna Parón. cztery tysiące dwieście metrów nad poziomem morza.
Kolejny szczyt zdobyty.
Tak, pokażę wam teraz to. Patrzcie, jaki piękny widok. To jest ta laguna. Ale woda krystaliczna.
Uważaj, przepuść panią.
O, tak, bo krystaliczna woda naprawdę jest super.
Ależ sztosik. Ja jeszcze tak woli yy, w słowie przypomnienia pamiętajcie, że z tą chorobą wysokościową to nie ma żartów i nie róbcie głupot, że przyjeżdżacie na trzy tysiące i następnego dnia od razu idziecie w trek. Dajcie sobie czas, bo to naprawdę można się załatwić. Dużo pić, pić herbatkę z koki, liście z koki, nawadniać się, odpoczywać i będzie dobrze.
No i powoli, powolutku i do celu. Ja narzekam, jest mi ciężko, ale jakoś dam radę.
I jesteśmy tak naprawdę w Kordylierze Białej i to jest największe naturalne jezioro w Kordylierze, położone właśnie na cztery tysiące dwieście i zasilają je wody lodowcowe, dlatego ma tak intensywny turkusowy kolor. Woda jest jak z Photoshopa, sami widzicie w ogóle, po prostu aż szok w to uwierzyć, nie?
Nie do wiary, naprawdę nie do wiary.
Naprawdę. E, ogólnie kiedyś miała być zbiornikiem przeciwpowodziowym. W latach osiemdziesiątych rząd Peru próbował doprowadzić, odprowadzić wodę z jeziora do miasta, ale okazało się, że nie zgadzają się na to. Tak naprawdę całe to jezioro ma siedemdziesiąt pięć metrów głębokości. Jest bardzo głębokie i kolor też jest taki, bo bardzo dużo minerałów skalnych jest w tej wodzie.
No, jest mega głębokie.
No jest po prostu, słońce nam daje to, jak to wygląda w ogóle, mistrzostwo, nie?
I podobno woda jest tak zimna, że zanim zdążysz y, powiedzieć słowo subskrybuj, to już ci ręka zamarznie, jak ją włożysz do środka. <laughs> Także tak w woli przypomnienia, subskrybujcie kanał.
No dokładnie.
<laughs>
Pokaż jeszcze raz jezioro. Ono generalnie ma trzy przecinek siedem kilometra długości. Oczywiście możecie sobie wziąć kajaczki.
Mega sztos, w ogóle pierwszy raz widzę y, takie podłużne jezioro.
No.
O, gdzieś tu widać kajak, taką kropeczkę malutką, jak widzicie, to właśnie kajak jest jeden. O, a tu jest drugi. Także jak będziemy mieli czas, to może też sobie weźmiemy, ale oczywiście musimy najpierw podronować.
Na pewno. I to nie ma opcji innej w ogóle.
Jezu, ale patrzcie na, na tą panoramę dookoła.
E, tak, jeżeli chodzi o wodę, to ona ma trzy do pięciu stopni, bo właśnie doczytałem. A o te góry, bo to jest pasmo górskie w północnym Peru, w regionie Ancash. Ono się rozciąga na długość dwieście kilometrów w obrębie Parku Narodowego Huascarán, jak się nie mylę. I to jest najwyższe tropikalne pasmo górskie na świecie. Nie ma tu palm jakichś oczywiście, ale jest klimat tropikalny, bo jesteśmy tylko dziesięć stopni od równika i nigdzie nie ma tak wysokiego pasma górskiego jak tu. Wszystkie te góry łącznie, tu jest ponad pięćdziesiąt gór w wysokości większej niż pięć tysięcy siedemset metrów. Więc naprawdę robi to wrażenie ogromne. My jesteśmy oczywiście tylko w części małej tej, tego pasma górskiego, ale bardzo fajnie je zobaczyć.
Nice. Ale zobaczcie, no to jest niesamowite po prostu.
Jak widzicie, są tutaj wszędzie lodowce. Te lodowce zasilają też Amazonkę. Niestety jest bardzo duże ocieplenie i ponad trzydzieści procent lodowców roztopiło się w przeciągu ostatnich siedemdziesięciu lat. Bardzo, bardzo dużo.
Ja się nie dziwię, jak tak słońce świeci na nie, no to przecież...
No tak, ale jakie to są wysokości. Patrzcie, jakie dziewczyna będzie miała fajne zdjęcie na tym kamieniu.
No właśnie, też już to wyczaiłam, że tam idziemy.
Ale czad.
Siedzimy, dronujemy i zrezygnowaliśmy z kajaków, bo tutaj już jest tak pięknie, że to no jedno słowo jest tylko właściwe.
Jest. Majestatycznie.
Majestatycznie.
<laughs> To prawda, jeszcze ciekaw jestem, jak będzie jutro, ale...
No zobaczcie na to. Zobaczcie na to.
No jest petardunia. Jeśli będziecie w Huaraz, to myślę, że warto. Trekking jest bardzo łatwy, no tylko ta wysokość daje kość, ale na aklimatyzację pierwszy taki luźny trekkingiek sobie zrobić.
Ale to jest dobre na aklimatyzację. Naprawdę super.
No sztosik. Dobra, Kamil nie gada, bo się skupia, on jak dronuje, to nawet nie oddycha.
No, bo boję się, że ruszę ręką i szarpnę i wtedy całe nagranie jest do wywalenia, nie? Zeszliśmy z góry i zaraz wam pokażemy co?
Jezioro z poziomu ziemi.
Tak to wygląda.
Elegancio.
Woda czyściutka. Naprawdę.
Dobra, dawaj mi kamera, a ty wyciągaj drona.
Dobra.
Ja poopowiadam. Woda czyściutka.
Kurde.
<laughs> Nie no, z tego poziomu też jest ładnie, ale z góry jednak lepiej.
A.
Więc ja uważam ostatecznie, że dobrą decyzję podjęliśmy, że nie poszliśmy na kajak, bo jednak z góry na to patrzeć jest fajniej. Fajnie sobie popływać kajakiem, ale jednak taki widok jest nietuzinkowy, więc fajniej z góry.
Czy mamy trochę baterii?
Dawaj, tempo, tempo, nie ma czasu.
Tempo, tempo, tempo. Jadą, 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 szyry, jadą.
Oho, poniosło starego. Już chyba słońce mu zaszkodziło.
Jest słońce, to jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Że jest słońce.
Startuj.
No zaraz, zaraz.
Mord. I poleciał. No dobra, a wy będziecie mogli zaraz sobie popatrzeć na widoczki.
Stara mi się głodna zrobiła.
O, ja ci dam starą.
O, patrzcie, jak z, z, z jabłkiem wygląda, jak Pepa. Tu nie wiem, po co mi kurtka była. A jesteśmy na czterech tysiącach metrów, nie?
Mhm.
No, <laughs> nic nie powie, o, patrzcie. Jaki łamciuk, łakomciuszek, o, o. No wiesz, tak quick, quick. <laughs> No właśnie, nie zrobiliśmy najważniejszego, nie sprawdziliśmy temperatury wody. Podobno jest od trzech do pięciu stopni. No Justynka, ty jesteś testerem wody najczęściej.
No, zimna.
Zimna?
Mhm.
Też chętnie sprawdzę. Ło, no, ale powiem wam, że na takie morsowanko, no to by było fajnie.
Mhm.
Widzicie, jaka jest linia brzegowa, trochę wam zoomuję. Ile więcej wody było wcześniej? Z dobre dwa metry. Tu, gdzie stoimy, normalnie by nas zakryło. Tym bardziej, że spójrzcie sobie po krzakach też. Te krzaki są szare, które były zalane, a już te wyżej są zielone. A jakby tak ciekawe, bo ona jest mocno mineralna. Spróbować tej wody i wypluć. Aż robimy testa. Robię testa dla was. Testuję wodę, bo ona ma taki kolor też przez jakieś minerały z gór podobno.
Może mój problem sam się rozwiąże.
Słyszałem. <laughs> Wiecie, jak smakuje? Jak woda. <laughs> Nie, nie ma takiego posmaku jak mineralna, ale jest słodka.
Mamy miejsce oczywiście na wlepkę.
Tylko zastanawiamy się, czy na maszcie, czy na oknie z tamtej strony.
Tak, z widokiem.
Z widokiem. O!
Poproszę.
Słyszysz? Lawina.
O kurde.
Ale jak? Lawina. Wow!
Ciekawe, czy to było słychać.
Ale hardcore. Pierwszy raz słyszałem lawinę. Ale to jest drugi raz, bo już dzisiaj słyszeliśmy o usuwanie się. Ale jaja.
Czekaj, mam nadzieję, że nic do mnie nie doleci.
Proszę.
No i elegancio. Z widokiem.
Polacy to byli.
Tu Polacy to byli. Proszę skanować.
Tak. Ale widoki piękne.
Hmm.
Idziemy, idziemy do autobana.
Dobra.
Wracamy.
Jabłuszko zjedzone.
Tak? Lepiej ci?
No trochę tak. Podziwiam ludzi, którzy wspinają się na takie szczyty. To nie dla mnie.
Ja też. Facet wariaty, szacun. Chociaż ostatnio, powiem wam ciekawostkę, widziałem chłopaka, który nie miał rąk, nie miał nóg.
e, ponad kolanami i ponad łokciami i wszedł na Kilimandżaro sam. dziesięć dni. Ale udało mu się. Więc nie ma rzeczy niemożliwych. Każdy może, wystarczy chcieć. Po godzinie jazdy, bujając, ledwo kimając i tak słabo, znowu się zatrzymaliśmy tu, gdzie jedliśmy śniadanko. No i skusiliśmy się na jeden posiłek.
Mieliśmy nie jeść, ale się skusiliśmy, bo tak pachnie.
Tak. No, wszyscy jedzą, a zobaczcie, to jest jedno danie dwadzieścia pięć złotych. Nie pamiętam, lomo saltilla, jakoś tak to się nazywa. To tu jest wieprzo, nie, wołowinka z warzywkami, marynowana, makaronik i sosik. Wzięliśmy sobie jedno danie, żeby sobie po prostu spróbować, ale są tak duże, że i tak jedno nam wystarczy.
Dobre, no. Przegryź tylko.
Ja widzę, jak tu ludzie jedzą, to ja nie wiem, jak oni to jedzą w ogóle.
Mhm. Nawet smaczne.
Tak?
Tutaj na wierzchu myślałam, że to jest ser, ale to jest czosnek.
I chyba ser. Aha, o, też spoko.
No.
A to spróbuj ten sos. O, a to nie są ten ziemniaczany taki? O, ale ostre chyba. <laughs> Tak?
Ty mendo!
Ale skąd miałem wiedzieć? No. Takie ostre? O kurde.
Kurwa, jeszcze tyle wzięłam.
Bo było się dotknąć, sos spróbować.
Zaraz się uduszę.
Nie udusisz się, spokojnie, oddychaj lekko. Woda ci nie pomoże, woda wspomaga pikantność. Jogurt jakiś albo coś. Makaron zjedz, warzywo. Woda nie pomaga w chłodzeniu pikantnego. Pamiętajcie, jakbyście kiedyś zjedli bardzo, bardzo pikantny jakiś jogurt, kefirek, mleko.
Chciałeś mnie zabić.
Ja? Ty widelec wkładałaś i moja wina, widzicie? Mm.
Mm.
Jak to na wycieczkach, oczywiście musieliśmy się zatrzymać w miasteczku. Pan tam za... wciągnął nas tym busikiem do tego sklepu żółtego i powiedział, że zaprasza na lody. Wszyscy wyszli stamtąd i przyszli tu na lody, na drugą stronę. No i właśnie testujemy. Ja mam na samej górze chirimoya, to było takie, taki e, owoc, ale nam nie smakował jako sam owoc, ale pamiętamy, że, był, że mówili, że w lodach jest dobry.
Pokaż. No, dziwne, ale dobre.
Fajny, taki inny.
No, inny. Trochę gumę balonową mi przypomina.
Mhm.
A pokaż to zielone.
A to zielone, o, to chyba coś z miętą.
Mmm, no, miętowe.
Mhm. Bo zobaczyłem, że są dwa smaki, których nie znam, no to mówię, trzeba spróbować.
Mmm, dobre. A ja mam czekoladę z marakują, więc nic nowego. Ja jestem nudna i wolę bezpieczną opcję. Kamil przeciera szlaki i potem ja ewentualnie próbuję.
I... Mhm. Szkoda, że przedłuża nam się podróż do powrotu do domu, no. No niestety. Dobra, taki deserek.
No chodź, Boże, no stoisz i stoisz. Gadasz i gadasz, ile można gadać? Muszę powiem ci szczerze, że mnie głowa czasami od ciebie boli, jak gadasz.
Mm. Życie. Tak siedzimy i jemy. Wiem, do czego to porównać. Nie wiem, czy kojarzycie, są takie czekoladki miętowe. Znaczy w środku, na zewnątrz jest czekolada, a w środku trochę mięty, takiego kremu miętowego. To dokładnie tak smakuje e, ta kulka. A jakby ktoś pytał, to tam były dwie kulki za trzy złote, trzy kulki już za sześć złotych, cztery kulki za osiem złotych. Chyba nie tak źle, jak na loda, nie?
No, żeby były to jakieś wybitne lody, to bym nie powiedziała, no.
No, no nie, te mi smakują, te są super.
Mm.
Dobra, no jesteśmy na mieście, bo trochę zgłodniliśmy, ale nie chcemy jeść obiadu. I oczywiście co mamy? Empanadka z kurczakiem.
Mm.
Zobaczcie, jacy jesteśmy czerwoni.
Od tego słońca dzisiaj. Ale jutro piąta rano znowu pobudka. Mam nadzieję, że będziecie z nami. To będzie następny odcinek. Też idziemy w trekking, ale już dłuższy, czternaście kilometrów po górach.
Mm.
Mm.
Dobra ta empanada.
Bardzo dobra, naprawdę. Kurczaczek, sos jest jakiś i tak dalej, dwa pięćdziesiąt jeden.
Wracamy jeszcze do niego.
Chcesz? Bardzo dobra, dwa pięćdziesiąt. Zjem takie trzy i mam po robocie. Możesz nagrać.
Zobaczcie, chłopak chodzi z takim koszykiem i sprzedaje jeszcze cieplutkie empanadki spod szmatki. Bardzo dobre. Już nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłam takie dobre.
Miodzio i mamy kolacyjkę, kurczę, jaka dobra, cieplutka tak.
No. Takie nowe spostrzeżenie zauważyliśmy, że w Peru jest więcej e, samochodów. Dotychczas, tak jak Ekwador czy Kolumbia, no to było dużo skuterów, a tutaj więcej samochodów.
Już wracamy do domu, Justynka sobie usiadła, żeby dokończyć empanadę, a ja wam coś pokażę. Zobaczcie, ile ogłoszeń o pracę. Jak ktoś czegoś potrzebuje, to nie ma problemu, może sobie poszukać. Proszę bardzo, cała ściana ogłoszeń o pracę w centrum miasta. I to nie jedna, bo tu mamy drugą i ludzie są zebrani. I robotki, szukacie sobie pracy, proszę, do sprzątania, do czego chcecie. Całe ściany oklejone w pracy. Więc fajnie, fajnie, jak ktoś potrzebuje sobie z roboty znaleźć, to o, co mi depczesz po piętach?
Cię śledzę. Patrzę, czy nie patrzysz na jakieś Peruwianki.
Śledzisz mnie?
I dotarliśmy do chałupy.
Owszem.
Będziemy mogli akurat wam pokazać. O Jezu, zgasiłam światło.
<laughs> Po co?
<laughs> Nie wiem.
<laughs>
Tak wygląda nasz pokój. O, taki pokój.
Tak wygląda nasz pokój?
<laughs> Dużo, nie, dużo jakby nie ma do pokazania. Jest łóżko, kawałek szafy.
Tak.
Tu mamy kibelek i pierwszy raz od naszej podróży mamy problem, że jest za gorąca woda pod prysznicem.
Tak, ale to jest bardzo fajne akurat. Szczególnie dla Justyny, ja to wolę chłodne, ale zobaczcie, jaki mamy widok na góry. Patrzcie, uwaga. Trzy, cztery. O.
Widok na klatkę schodową.
Ale nam to nie przeszkadza, wcześniejszy był na ścianę, więc tak.
Super się.
<laughs>
Chyba się jednak trochę poparzyłam. O kurde! Ja!
No mówię, ty wyglądasz jakby pijok taki, alkoholik, takie czerwone poliki i nosel. Nosel.
Daj mi buziaka!
O, żebro. O.
Oj dobra, weź tam się nie użalej nad sobą.
Nie, jeszcze jest problem. Ale mimo wszystko chcemy wam podziękować, że jesteście z nami. I zapraszamy was do następnego odcinka, w którym będzie hardkorowy trekking z Justyny astmą narzekającą, że chodzi po górach. <laughs>
<laughs> Bardzo śmieszne. Nie zapomnijcie zostawić komentarz, subskrypcję i zapraszamy do następnego odcinka.
Hej!